Cześć! Na początku marca trafił na rynek kolejny wytrzymały smartfon od DOOGEE, a konkretnie model S osiemdziesiąt sześć, który wyposażony został w potężną baterię o pojemności osiem i pół tysiąca miliamperogodzin. Niedawno na rynek trafiła także jego podrasowana wersja Pro, która wzbogacona została o dodatkowe dwa gigabajty pamięci RAM i termometr na podczerwień. Wersji Pro raczej testować nie będę, ale myślę, że na podstawie tej recenzji każdy będzie mógł zdecydować, czy chce dopłacić do wersji Pro, czy woli zaoszczędzić parę złotych. Zapraszam do recenzji. DOOGEE S osiemdziesiąt sześć ma wymiary sto sześćdziesiąt cztery na osiemdziesiąt jeden na szesnaście i osiem dziesiątych milimetra, jest więc naprawdę gruby w porównaniu do klasycznych smartfonów. Dla przykładu S osiemdziesiąt sześć jest dwukrotnie grubszy niż na przykład Realme osiem Pro. Natomiast waga telefonu wynosi trzysta dwadzieścia trzy gramy, czyli też nie mało, ale biorąc pod uwagę, że mamy tutaj potężną wbudowaną baterię, to zarówno waga, jak i gabaryty są naprawdę w porządku. Telefon ma charakterystyczną dla wytrzymałych telefonów budowę. Rogi telefonu chronią gumowe odbojniki o ściętych krawędziach i naciętym, performowanym grzbiecie. Odbojniki chronią ekran przed uszkodzeniem, bo właśnie upadek na róg ze względu na swoją niewielką powierzchnię jest najniebezpieczniejszy dla ekranu. Dodatkowo po obu stronach ekranu biegną dwie pomarańczowe gumki, które minimalnie wystają ponad ekran, również chroniąc go w czasie upadku. Trochę mocniej od nich wystaje górna i dolna. Tył telefonu pokryty został antypoślizgową gumą o performowanym wzorze. Na dole tylnego panelu mamy głośnik oraz grawerowane metalowe logo, poniżej którego umieszczony został zaczep na smycz. Sam nie korzystam z zaczepu, dlatego bardzo podoba mi się, że nie wystaje on ponad obudowę i nie przeszkadza. Na górze znajduje się jeszcze dość spory moduł aparatu. Moduł wykonany jest z metalu i delikatnie wystaje ponad bryłę telefonu, natomiast obiektywy są delikatnie schowane do środka, dzięki czemu są dużo mniej narażone na uszkodzenia. Boki telefonu oraz przyciski funkcyjne wykonane są z metalu. Z lewej strony znajduje się przycisk konfigurowalny oraz tacka na dwie karty SIM. Domyślnie przycisk nie ma przypisanej żadnej funkcji, ten dopiero trzeba skonfigurować w ustawieniach. Tackę na karty, co bardzo mi się podoba, można wyciągnąć paznokciem, nie potrzeba do tego żadnych dodatkowych akcesoriów jak igły czy śrubokręta. Z prawej strony telefonu znajduje się przycisk zasilania, przycisk do regulacji głośności oraz skaner linii papilarnych, który jak dla mnie jest trochę za nisko położony, aby wygodnie z niego korzystać. Na dole znajduje się jeszcze chroniony gumową zaślepką port U S B typu C, a na górze złącze audio, także zabezpieczone dobrze przylegającą zaślepką. Muszę przyznać, że podoba mi się ten telefon. Ma fajnie kontrastujące pomarańczowe wstawki, które nie tylko pełnią rolę dekoracyjną, ale i funkcyjną jak te gumki wzdłuż ekranu. Do tego telefon pomimo swej wagi pewnie leży w dłoni dzięki antypoślizgowej gumie na tylnym panelu.
Telefon ma sześciocalowy ekran, który chroni szkło Corning Gorilla Glass. Ekran wykonany został w technologii I P S L C D, jego rozdzielczość to H D plus, odświeżany jest standardową częstotliwością sześćdziesiąt herców, a gęstość pikseli na cal wynosi dwieście osiemdziesiąt dwa. U góry ekranu mamy również centralnie położone wycięcie na aparat do selfie w kształcie kropli wody. W ustawieniach ekranu możemy zmienić temperaturę kolorów, wybierając jeden z dostępnych trybów, ale różnice między nimi są niewielkie. Jeśli chodzi o jakość wyświetlanego obrazu, to jest ona mocno przeciętna. Kolorom brakuje wyrazistości, nasycenia, natomiast biel jest przygaszona, szarawa. Szkoda też, że ekran ma tylko rozdzielczość H D plus, a nie Full H D plus. No cóż, wyświetlacz to jedna ze słabszych stron tego telefonu. Co zaś się tyczy specyfikacji, to telefon napędzany jest przez procesor Helio P sześćdziesiąt od Mediateka. Helio P sześćdziesiąt to następca wysłużonego Helio P dwadzieścia trzy i jeden z najpopularniejszych układów w budżetowych telefonach. Jest to ośmiordzeniowy układ wykonany w dwunastu nanometrach i taktowany zegarem dwa gigaherce. Poza tym na pokładzie S osiemdziesiąt sześć znajdziemy sześć gigabajtów pamięci RAM oraz sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej i to wykonanej w szybkim standardzie U F S dwa jeden. Telefon posiada również slot na kartę pamięci, dzięki której możemy rozbudować pamięć o nawet kolejne dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Wyniki S osiemdziesiąt sześć w testach syntetycznych wyglądają następująco. W benchmarku Antutu jest to ponad dwieście tysięcy punktów, w trzy D Marku w teście Wildlife sześćset czterdzieści dwa, a w Slingshot Extreme tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć. W Geekbench cztery wynik jednego rdzenia to tysiąc czterysta pięćdziesiąt siedem, a wszystkich pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć. Natomiast w Geekbench pięć są to kolejno dwieście dziewięćdziesiąt osiem punktów za jeden i tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć za wszystkie rdzenie. Jak widać w porównaniu do innych telefonów z Helio P sześćdziesiąt, DOOGEE S osiemdziesiąt sześć wykręcił jedne z lepszych wyników, choć różnice są dość niewielkie. W codziennym użytkowaniu telefon spisuje się dobrze. Działa płynnie, bez zacięć, a aplikacje uruchamiają się nie tylko szybko, ale są też dzięki sporej ilości pamięci RAM dłużej przechowywane w pamięci, dzięki czemu możemy się przełączać między działającymi w tle programami bez konieczności ponownego przeładowania. Na telefonie możemy również odpalić wymagające tytuły trzy D, jak Asphalt dziewięć czy Call of Duty Mobile. Jeśli chodzi o aparaty, to S osiemdziesiąt sześć wyposażony został w aparat główny z matrycą szesnaście mega. Poza nim mamy również obiektyw szerokokątny osiem, makro dwa i czujnik głębi także dwa mega. Aparat jest wspomagany przez cztery diody o sporej mocy, a przedni aparat do selfie ma matrycę osiem megapikseli. Jakość zdjęć z aparatu głównego jest bardzo słaba. Nawet zdjęcia dzienne zrobione w idealnym świetle odznaczają się niską szczegółowością i mają wyraźnie skłaniające się ku zimniejszym tonom odwzorowanie kolorów. Czasami algorytm przetwarzający zdjęcia stara się podrasować kolory, przez co zdjęcia wyglądają bardzo sztucznie. To samo tyczy się aparatu szerokokątnego, którego zdjęcia krajobrazów wyglądają bardzo nienaturalnie przez zbyt mocno podbitą zieleń.
Przy słabym oświetleniu lub w nocy pojawia się pikselacja i szum. Włączenie trybu nocnego w mojej ocenie w żaden sposób nie wpływa na jakość zdjęć. Zdjęcia panoramiczne w nocy również wychodziły nie najlepiej, ale trzeba w tym momencie uczciwie przyznać, że ogólnie aparaty to pięta achillesowa wytrzymałych smartfonów i tylko nieliczne modele jak Umidigi Bison robiły naprawdę ładne zdjęcia. Filmy S osiemdziesiąt sześć możemy nagrywać w maksymalnej rozdzielczości Full H D. Jakość nagrań stoi na dość niskim poziomie. Mają one niską szczegółowość, ale najbardziej denerwujące jest ciągłe łapanie przez kamerę ostrości. Standardowo, jak przystało na telefon od DOOGEE, S osiemdziesiąt sześć działa pod kontrolą lekko zmodyfikowanego systemu Android dziesięć. Przeprojektowana została belka powiadomień oraz menu ustawienia, w którym możemy znaleźć kilka dodatkowych opcji dotyczących kontrastu ekranu czy przycisku konfigurowalnego. Poza tym znajdziemy w telefonie zainstalowany zestaw aplikacji do obsługi czujników jak kompas, miernik dźwięku, lupa czy kątomierz. W telefonie nie znajdziemy aplikacji reklamowych czy gier, ale tam gdzie system został zmodyfikowany przez DOOGEE, kuleje jego tłumaczenie. DOOGEE S osiemdziesiąt sześć posiada baterię o pojemności aż osiem i pół tysiąca miliamperogodzin. Jest to nawet dwukrotnie więcej niż w przypadku klasycznych telefonów. Bateria wspiera szybkie ładowanie dwadzieścia cztery waty po kablu i według deklaracji producenta powinna wystarczyć na dwadzieścia siedem dni w trybie czuwania lub piętnaście godzin oglądania filmów. Na telefonie standardowo przeprowadziłem test wytrzymałości baterii. W trybie pełnoekranowym z głośnością i jasnością ustawioną na pięćdziesiąt procent telefon był w stanie odtwarzać film na YouTube przez prawie dwadzieścia godzin i zostało mu jeszcze trzy procent baterii. Jest to naprawdę dobry wynik, ale ładowanie telefonu jest bardzo czasochłonne, od zera do osiemdziesięciu pięciu procent trwa prawie cztery godziny. S osiemdziesiąt sześć jest w pełni wodoodporny, pyłoszczelny oraz odporny na wstrząsy, co potwierdzają przyznane certyfikaty I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt dziewięć K oraz M I L S T D osiemset dziesięć G. Ten ostatni certyfikat wywodzi się z armii amerykańskiej i obejmuje serię testów, które sprawdzają wytrzymałość urządzenia w typowych warunkach ich pracy i transportu. Oczywiście nie mogłem sobie odmówić przyjemności przetestowania S osiemdziesiąt sześć. Test wodoodporności oraz odporności na wstrząsy standardowo przeprowadziłem w pralce, z której S osiemdziesiąt sześć wyszedł nietknięty i pachnący. Głośnik multimedialny umieszczony jest na tylnym panelu i gra przyzwoicie. Jest naprawdę głośny i ma czyste, ładne brzmienie. DOOGEE na swojej stronie podaje, że głośnik ma moc dwóch watów. Poza tym mamy tu również umieszczone na górze gniazdo audio. Telefon posiada hybrydowy slot na karty, który pozwala na korzystanie z dwóch kart w formacie nano SIM lub jednej nano SIM i jednej microSD. Przetestowałem DOOGEE S osiemdziesiąt sześć w terenie, gdzie sieć A dwa Mobile korzystająca z nadajników Plusa dała mi prędkość L T E w mieście i okolicznych podmiejskich miejscowościach, natomiast w miarę oddalania się od nich sieć przełączyła się na tryb dwa G, a internet na Edge. Czasem też pojawiły się lekkie zakłócenia w odbiorze sygnału, ale nigdy zasięg nie znikł całkowicie. Poza tym telefon posiada moduł nawigacji współpracujący ze standardami G P S, Galileo i Beidou. Telefon wykorzystywałem również jako nawigację i spisywał się bez zarzutu.
S osiemdziesiąt sześć obsługuje także dwuzakresowe Wi-Fi, ma Bluetooth wersji pięć zero oraz moduł N F C do płatności mobilnych. No i przyszedł czas na podsumowanie. DOOGEE S osiemdziesiąt sześć do kupienia jest za około sześćset do siedmiuset złotych, w zależności od tego, czy jest jakaś wyprzedaż na AliExpress, czy też nie. Jest to więc jeden z bardziej przystępnych cenowo wytrzymałych smartfonów. Telefon ma solidną, wzmocnioną metalem konstrukcję oraz pokryty antypoślizgową gumą tylny panel. Większa waga i rozmiar urządzenia jest wynikiem umieszczenia w S osiemdziesiąt sześć baterii o pojemności aż osiem i pół tysiąca miliamperogodzin. Nie musimy dzięki niej codziennie ładować telefonu, wystarczy, że zrobimy to raz na trzy dni, chociaż pełne naładowanie baterii zajmuje naprawdę długo. Telefon posiada gniazdo słuchawkowe, moduł N F C, boczny skaner linii papilarnych, a wydajność podzespołów i jakość ekranu w S osiemdziesiąt sześć są wystarczająco dobre i adekwatne do ceny urządzenia. Wiadomo, dokładając sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych możemy kupić coś znacznie wydajniejszego, jak choćby DOOGEE S dziewięćdziesiąt sześć lub S dziewięćdziesiąt siedem Pro, ale jak na urządzenie za sześćset siedemset złotych jest w porządku. Przypominam też, że telefon dostępny jest w wersji Pro, która posiada dodatkowe dwa gigabajty pamięci RAM oraz wbudowany termometr na podczerwień. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć.